Cześć! Dzisiaj będę chciał Ci powiedzieć, w jaki sposób powstają różnego rodzaju osobowości i co za tym idzie, jak powstaje również ego. Otóż, jeśli jesteś osobą, która wychowała się, tak jak myślę, większość osób w domu rodzinnym, najprawdopodobniej tuż po narodzinach, tuż po wejściu w to życie, w ten świat, byłeś osobą, która naturalnie doświadczała tego świata. Leciał gdzieś motylek, cieszyłeś się. Padał deszcz, cieszyłeś się. Coś się działo, cieszyłeś się. Doświadczałeś tego życia i nie myślałeś o tym, że musisz zachowywać się w jakiś konkretny sposób. Nawet jak zrobiłeś kubkę, to się cieszyłeś, że jest kubka. No i teraz e, z czasem, im bardziej świadomy się stawałeś, tym więcej schematów i wzorców zachowań zostawało ci narzucane. W, w, pewnym, w pewnych odstępach czasu zacząłeś sobie uświadamiać, że pewnych rzeczy nie wypada robić, że nie wolno zachować się w taki czy inny sposób. Dziewczynki się tak nie zachowują, dziewczynkom nie wypada, chłopcy tacy nie powinni być, chłopcy nie powinni okazywać uczuć i mówić o uczuciach. Tak, tak się nie robi, to jest nienaturalne. I im więcej takich schematów zostało na ciebie nałożonych, tym bardziej wykształciła się twoja osobowość, która była odpowiednia do tych danych warunków, w których ty się wychowywałeś. Jak poszedłeś do szkoły, tam nowe wzorce dochodziły, które też zostały ci narzucone. Musisz się tak i tak zachowywać. Tak, osoba o takich, takich ocenach, cechach jest dobra, wartościowa, cenna. O takich, takich, takich nie jest. Jest gorsza, jest wyrzutkiem, jest zepchnięta na margines społeczny, jest niegrzeczna i tak dalej, i tak dalej. I im więcej tych wzorców, tak jak powiedziałem, zostało ci narzuconych, tym bardziej uświadamiałeś sobie, że musisz się zachowywać w taki, a nie inny sposób. Musisz postępować zgodnie z pewnymi wzorcami zachowań, zgodnie z pewnymi schematami i jeśli żyłeś w zgodzie z tymi schematami, no to automatycznie świat raczej klaskał ci, mówił, że jest dobrze, jesteś przykładnym obywatelem tego państwa i co za tym idzie, ten wzorzec tobie się umacniał. No bo jeśli ludzie mówią ci, że masz zachowywać się w taki, a nie inny sposób, ty idziesz w zgodzie z tym, no to oni cię klepią po plecach, mówią, że jest fajnie, okej i że tak należy robić i to się w tobie dzięki temu umacnia. <clears throat> Natomiast jeśli byłeś osobą, która była na przykład buntownicza, osobą, która przeciwstawiała się światu, nie chciała za żadne skarby postępować zgodnie z tym, co ludzie mówią, to na przykład mogłeś zbudować sobie osobowość wojownika, buntownika. Ja nie będę tak postępować, to nie jest moje życie, nikt mi nie będzie mówił, jak mam żyć i tak dalej, i tak dalej. To świadomie bądź nie, też zbudowałeś swoją własną osobowość, ale odbiegającą od schematów społecznych. Zmierzam do tego, Że niezależnie od tego, jaką drogę obrałeś w życiu, niezależnie od tego, co ci ludzie dookoła mówili i niezależnie od tego, czy słuchałeś ich, czy nie, zbudowałeś jakąś osobowość, która była potrzebna ci, aby przeżyć w tych konkretnych warunkach, które stworzył dla ciebie w danym momencie świat. I teraz tak, <clears throat> to są przykłady z dzieciństwa, ale pójdźmy z tym dalej. Powiedzmy, że pewne rzeczy i wzorce zachowań zostały ci narzucone na pewnym etapie życia, tak jak powiedziałem, i nagle idziesz w świat, masz powiedzmy, no nie wiem, wyjechać z rodzinnego miasta, pójść na studia, podjąć się jakiejś pracy, może wchodzisz w jakąś relację z drugą osobą i nagle się zaczyna okazywać, że te wzorce, które do tej pory wykorzystywałeś lub wykorzystywałaś, przestają działać. Okazuje się, że jeśli robisz to, co do tej pory, to jeśli nawet dawniej byłaś osobą, która była za to chwalona, to może się okazać, że teraz jesteś za to karcony na przykład. I zaczynasz nagle kwestionować, czy kurczę, to, co do tej pory mi mówiono, rzeczywiście było prawdziwe, wartościowe. No bo hej, no skoro ja przez tyle lat żyłem i wszystko było dobrze, gdy tak postępowałem, i nagle się okazuje, że nie, no to są dwa wyjścia. Albo oni mi okłamali i coś jest nie halo, albo nie okłamali mnie <clears throat> i po prostu na przykład muszę się rozwinąć, muszę coś zmienić w swoim życiu, muszę ewoluować i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób na różnych etapach życia, w różnych sytuacjach tworzymy różnego rodzaju osobowości. Bo tak jak powiedziałem, w dzieciństwie mogłeś potrzebować na przykład e, <clears throat> osobowości buntownika lub osoby, która powiedzmy spełnia dane reguły. Później na przykład w szkole, w liceum, na studiach mogłeś potrzebować osobowości, która w tych warunkach pomoże ci przetrwać, umożliwi ci to przetrwanie. W związku mogłeś potrzebować jeszcze innej osobowości, która sprawi, że dana osoba na przykład będzie cię kochać, bo jeśli spełnisz pewne kryteria, które ta osoba ci narzuca, no to będziesz miał miłość, powiedzmy seks, wszystkie te rzeczy, które sprawią, że poczujesz gratyfikację tego, że postępujesz dobrze. Na przykład <clears throat> później, jak już powiedzmy te wszystkie rzeczy są załatwione, <clears throat> te przyziemne, że tak powiem, i ty dalej czujesz, że coś jest nie halo, czujesz, że no nie jesteś po prostu człowiekiem, który jest spełniony. Robiłeś do, cały czas wszystko to, co ludzie mówili ci, żebyś robił, robiła, ale w dalszym ciągu czujesz, że kurczę, no czegoś mi brakuje jednak, że no to nie do końca jest to, że oni mi mówią to wszystko, ja to robię niby, ale kurde, no brakuje mi czegoś, nie, nie czuję się do końca szczęśliwą osobą i zaczynasz szukać, <clears throat> zaczynasz dalej kwestionować te wszystkie wzorce zachowań, to wszystko, co było ci do tej pory przekazane i wtedy zaczynasz wytwarzać na przykład nową osobowość, która też będzie odzwierciedlać konkretne warunki środowiskowe. No i teraz Mam nadzieję, że jest już zauważalne, jak, w jaki sposób powstają te osobowości. <clears throat> I teraz te wszystkie osobowości, ich może być nieskończenie wiele. Ile warunków, tyle osobowości, ile ludzi, tyle osobowości. Mogą nawet być te same, że tak powiem, grupy osobowości, ale i tak będziemy się gdzieś tam minimalnie różnić w cechach naszych indywidualnych w tych pojedynczych grupach. No i teraz to, do czego ja zmierzam teraz, to to, że te wszystkie osobowości powstają w momencie, gdy zaczynamy żyć zgodnie z regułami i schematami, które są nam narzucone. <clears throat> Gdy jesteśmy młodzi, nie do końca kumamy ten świat. Nie wiemy do końca, jak się w nim poruszać, wielu rzeczy nie rozumiemy i słuchamy starszych, bardziej doświadczonych, mądrzejszych i tak dalej, i tak dalej ludzi, naszych przewodników. Ale tak jak powiedziałem, im starsi jesteśmy, im bardziej kumaci, tym bardziej zaczynamy drążyć i kwestionować wiele rzeczy. I jeśli jesteś osobą, która poszukuje obecnie, dlaczego do tej pory robiłam lub robiłam wszystko to, co mi ludzie kazali i mimo tego jestem na przykład nieszczęśliwym człowiekiem lub mam to wszystko, co potencjalnie powinno dać mi szczęście, ale dalej tego szczęścia nie czuję. A no właśnie dlatego, że prawdopodobnie odsunąłeś, odsunąłeś się lub się odsunęłaś od samej siebie. Ponieważ, tak jak pokazałem na początku, cieszyłeś się życiem. Byłeś przeszczęśliwy. Zrobiłeś kubkę, to cię to cieszyło. Ale ktoś ci powiedział, że nie możesz się cieszyć tylko i wyłącznie na widok kubki. <laughs> Ktoś ci powiedział, że jak deszcz pada, no to, to deszcz pada, no czym się tu cieszyć, co nie? I stopniowo, stopniowo, stopniowo ta radość, świadomie bądź nie, zostawała ci odbierana. Ta pełnia życia, ta energia, ta naturalność, która z ciebie płynie. I zacząłeś się dostosowywać do innych. I teraz kluczem do tego wszystkiego jest za wszelką cenę życie w zgodzie z samym sobą. I to jest trudne dla dorosłych ludzi. Bo w momencie, kiedy my już mamy ukształtowane życie, kiedy już mamy powiedzmy rodzinę, żonę, męża, jakieś środowisko, grono znajomych, przyjaciół, to na samą myśl zmiany i życia w zgodzie ze sobą często czujemy przerażenie. Wynika ono z tego, że my podświadomie wiemy, że musielibyśmy pożegnać się z tymi wieloma rzeczami i pójść własną drogą. I to jest dla ludzi niekiedy straszne. Ja na przykład, <clears throat> jak zanim zacząłem aktywnie działać w social mediach, zdawałem sobie sprawę z tego mechanizmu i musiałem podjąć decyzję, jak chciałbym, aby Jak chciałbym, aby ludzie mnie postrzegali, ale też jak chciałbym się prezentować, co od siebie chciałbym dawać. Bo teraz bardzo dużo osób w social mediach kreuje jakiś swój wizerunek. Zachowują się tak, a nie inaczej po to, aby mieć wyświetlenia, lajki, suby i tak dalej, ponieważ widzą, że to działa, więc chyba tak należy postępować. Ja natomiast wiedziałem, że jeśli pójdę tą drogą, to zrobię sobie najzwyczajniej w świecie krzywdę. Ponieważ tak jak zaznaczyłem na początku, w miarę postępu danego wzorca jest on umacniany. Coraz więcej osób klepie nas po plecach po to, aby, mówię świadomie albo nie, po to, aby e, nam pogratulować, umocnić trochę ten wzorzec nas. I teraz właśnie te lajki, te suby, to wszystko też jest formą klepania po plecach. I ja nie chcę być klepany po plecach za to, że jestem nieautentyczny, że jestem nieszczery. I jest to dla mnie niewiarygodnie ważne, aby prezentować siebie taki, jakim jestem, bo wtedy umacniam siebie, umacniam tą moją autentyczną stronę. I ludzie, którzy będą chcieli zobaczyć to, co ja prezentuję, raczej będą właśnie z tego grona. No bo prawda jest taka, że przyciągamy takich ludzi, jak, jakimi sami jesteśmy. I teraz wolę zdecydowanie mieć w moim gronie oglądających mnie czy rozmawiających ze mną osoby w mniejszej ilości, ale bardziej autentyczne. I też myślę, że wiele osób chce być autentycznych, ale nie do końca wie, z czego to wynika, jak to zmienić, gdzie właściwie to się zaczyna, to się robi w ogóle. I właśnie dlatego nagrywam to nagranie, ponieważ to są oczywiście tylko przykłady, ale teraz to tyczy się także tragedii życiowych, bo jeśli na przykład jest, pochodzi z rodziny, która powiedzmy w patologiczny sposób jakoś funkcjonowała. Mówiąc patologicznie, ja wcale nie mam na myśli jakiejś wielkiej przemocy, alkoholu, narkotyków i tak dalej. To wcale nie musi być to. Patologią może być na przykład uśmiechanie się właśnie dookoła, udawanie cudownej, świetnej rodziny, podczas gdy wewnętrznie na przykład w ogóle ze sobą nie rozmawiamy o uczuciach, emocjach i na przykład tylko co tam u ciebie, hej, jak tam w pracy, jak tam w szkole i tak dalej. To jest tylko wizerunek rodziny w tym momencie, a nie rodzina. I generalnie zmierzam do tego, że im bardziej będziesz świadomy bądź świadoma takich mechanizmów, tym łatwiej ci będzie poruszać się w tym świecie.